Nasza wojna nie toczy się o naszą wiarę. Walczymy, aby usunąć wszelakie wrogie mocarstwa z naszych ziem.
Jesteśmy Al-Katala. Jesteśmy zabójcami.
Walczymy bez żalu. Toczymy wojnę bez litości. To jedyna droga, by żyć i umrzeć śmiercią godną żołnierza.
Echo 3-1 do dowódcy Charlie 2.
Tu dowodzenie.
Widzimy strefę lądowania.
Chyba nasi chłopcy przybyli na czas, pułkowniku.
Zrozumiałem 3-1. Drużyny zabójcy przygotowane do szturmu. Macie pozwolenie.
Pułkowniku, możemy mieć problem.
Za późno, Laswell. Już działamy.
Nie, dopóki ja tak nie powiem. Obserwator do 3-1, słyszycie?
Tak, Laswell? No dawaj.
Generał Barkow wysłał dostawę chloru do swojej bazy, ale jego najemnicy przygotowują się na przesłanie jej konwojem do Urzikstanu. Możecie atakować, ale nie mamy pozwolenia na wymianę ognia z armią rosyjską. Nie stać nas na międzynarodowy incydent.
Nie mamy gwarancji, że Rosjanie na to nie zareagują, hej.
Zrozumiano, Alex. Znajdźcie gaz, przejmijcie ciężarówki Barkowa i opuśćcie teren, zanim sprawa się skomplikuje.
Obserwator, zajmiemy się tym.
Charlie 2, Młot 2-1. Oddział zabójca w akcji. Wracamy do bazy.
Ruchy.
Do wszystkich drużyn zabójczy. Nacierać do wyznaczonego punktu. Zrozumiano. W drodze.
Musimy się sprężać. Ludzie Barkowa zamierzają przetransportować dziś gaz.
Jakie są szanse, że wpadniemy na generała Barkowa?
Rosyjski generał prędzej dałby sobie jaja uciąć, niż pozwolił się tu złapać. Cii, uwaga.
Słyszę dwóch.
Szukają nas. Dwóch najemników bez mundurów.
Sezon otwarty. Zdjąć ich.
Czysto.
Czysto. Przejdźmy na wzniesienie. Rozejrzymy się.
Echo 3-1 do niebieskiego Wikinga 5. Prosimy o ostrzał. Zaraz potwierdzę cel.
Jasne, 3-1. Wiking w gotowości.
Zróbmy rekonesans. Upewnijmy się, że nie ma tu rosyjskich żołnierzy. Zbliża się pojazd. Główna brama.
Jeden w wieży po lewej i wysoko, ale to nie żołnierz.
Zrozumiałem. Punkt kontrolny. Tędy wchodzimy. Same dobre cele. Pojazd w ruchu.
Ruch na bocznicy.
Tak, przywożą tu gaz.
Pojazd patrolowy, najemnicy.
Ochrona. Dobre cele. Nie widzę Rosjan. Zgłoś to, panie agent.
Niebieski Wiking 5, tu Echo 3-1. Południowa brama, macie pozwolenie na ostrzał.
Zrozumiano 3-1. Namierzam cele. Ostrzał za 5 sekund.
5 sekund.
Echo 3-1. Cel trafiony. Wiking wraca do bazy. Udanych łowów.
Dzięki wielkie, Wiking. Dalej już sobie poradzimy.
Uwaga. Kilku uzbrojonych piechurów. Czekajcie, niech podejdą.
Здесь люди. Найдите их и убейте, иначе генерал убьет нас. Рассредоточиться! Если что увидите, стреляйте!
Zdjąć ich. Już! Czysto! Do przodu!
Ktoś chyba bawił się zapałkami.
Mają za swoje, pieprzeni chemicy.
Wali się!
Пожалуйста, помогите!
Skróćcie ich ręki. Wykończcie ich.
Туши огонь!
Zdejmuję.
Lewej,
<laughs>
To tyle z elementu zaskoczenia, panowie. Bądźcie czujni. Podwójne drzwi w rogu prowadzą na zewnątrz. Stronie.
Kontakt!
Żołnierz zabity!
Na pierwszym piętrze!
Zabunkrował się! Trzeba go przygwoździć i się tam dostać! Jest przygwożdżony! Oflankujcie go i zdejmijcie!
Wchodzimy! Musimy zabezpieczyć gaz, zanim go przeniosą.
Wróg na otwartym terenie!
Wróćmy się!
Przygwoździć go i zbliżyć się!
Uwaga, północ! Już po nim! Uwaga, ucieka!
Uwaga na rozbłyski broni!
Gdzie oni są?
Ruszamy, kiedy przerwie ostrzał!
Cel wróg! Widzę cel!
Przygwoździć go! Nacierać!
Dajcie go od tyłu i rozpierdolcie go!
Przygwoźdź! Ruszamy, kiedy gaśnie światło!
Wróg przy tym budynku! Widzę cel! Daję! Cel w oknie!
KM zdjęty!
Dobra robota, CIA!
Ruchy! Mamy wroga przy betonowej barierze!
Быстро!
Cel dostał!
Uciekają!
Biegną do magazynu! Wróg na otwartym terenie! Widzę cel! Cel! 10 metrów stąd! Widzę cel!
Czysto!
Gaz musi być w środku.
Chyba że się spóźniliśmy. Czysto!
Czysto!
W środku mogą być chemikalia. Załóżcie maski. Do roboty. Co to chuja?
Odcięli prąd.
Włączcie latarki. Do mnie.
Zupełnie nic tu nie widać.
Ten, kto odciął prąd, ciągle tu jest, mówię wam.
To mógł być odgłos nalotu.
Kurwa, widzieliście?
Znajdźcie go! Już po nim. Dostał. Ruch na kładce! Widzę jednego między drzewami! Zgubiliście go! Czysto!
Wszędzie czysto. Przywróćmy zasilanie, zapalmy światła i znajdźmy ten gaz.
Przyjąłem 3-1. Szukam. Tak jest, szukam skrzynki. Zlokalizujcie bezpieczniki, znajdźcie gaz i w drogę.
Włączam prąd.
Wróciło zasilanie. Hej!
Mamy problem. To rosyjscy żołnierze.
To specnaz.
3-1 do obserwatora. Najemnicy Barkowa to członkowie specnazu. Mamy tu zabitych rosyjskich żołnierzy. Musimy znikać.
Odmawiam. Dowodzenie wymaga ukończenia misji. Nie mamy wyboru.
Jak zawsze. 3-1 bez odbioru.
Czekamy na potwierdzenie. Przygotujemy ciężarówki do ewakuacji.
Przyjąłem.
Bingo! Potwierdzam obecność gazu.
Zrozumiano 3-1, ładujcie i wracajcie do bazy.
Przyjąłem, zbierajmy się stąd. Do wszystkich zmierzamy do ustalonego punktu. Pilnujcie sektorów.
Dobra robota, Alex. Zbiórka do ewakuacji w ustalonym punkcie. Obserwator do 3-1. Alex, słyszysz mnie? Odbiór.
Mam cię 3-1! Mam cię! Kto to kurwa jest?
Echo do obserwatora.
Alex, co się stało?
Atak terrorystyczny. Mamy zabitych Marines. Ukradli gaz, potrzebujemy ewakuacji.
Zrozumiano. W waszym kierunku zmierza chmara ruskich. Trzymajcie się, Chochoł niedługo was eksfiltruje. Obserwator bez odbioru. Wprowadzamy ograniczenie dostępu do informacji.
Co to do cholery ma znaczyć?
Pan już nie ma tego dostępu, pułkowniku.
To moi Marines. Potrzebujemy sił szybkiego reagowania.
Odradzałabym.
Ale to nie jest pani decyzja.
Pułkowniku Laswell.
Generale, moi ludzie...
Norris, daj nam chwilę.
Tak jest.
Mamy mały problem. Kreml zerwał wszelkie rozmowy deeskalacyjne. Szósta flota przesuwa się na Morze Czarne, a broń chemiczna jest Bóg wie gdzie. To wszystko jest twoją winą, Laswell. Napraw to.
Wywiad to teraz nasza najlepsza broń.
Już próbowaliśmy tej drogi. Znajdź mi lepszą broń.
John?
Laswell.
Gdzie jesteś?
Jestem zajęty.
Mam problem.
Rosjanie.
Wieści się rozchodzą. Terroryści zdobyli broń chemiczną. Mogą być wszędzie, w Paryżu, Nowym Jorku.
W Londynie.
Masz czas na odprawę?
Właśnie się odbyła.
Sierżancie Garik, odbiór.
Tu Garik.
Mamy krytyczne zagrożenie. Co najmniej jeden napastnik. Może mieć bombę albo coś gorszego.
Mamy snajperów na miejscu?
Nie, sierżancie. Nie chcemy wzbudzać paniki.
Terroryści też o tym wiedzą, sir?
Garik, nie zrób z Londynu strefy wojny, jasne?
Jak słońce. Bez odbioru.
Jesteśmy zdani na siebie.
Damy sobie radę.
No to do roboty, ta?
Przyjęto.
Sierżancie? Uwaga! Biały van!
Widzę broń.
To oni. Szabla do kruka, biały van, grupa mężczyzn w wieku poborowym, są uzbrojeni, ruszamy.
Przyjąłem. Nie interweniujcie, dopóki to nie będzie konieczne.
Biały van! Po lewej!
Ruchy, ruchy!
Są tutaj, bracia! Są tutaj! Szybko!
Ani kurwa drgnij!
Policja, stać! Hej, odłóż
Ręce do góry, już! Na ziemię, leżeć, już! Nie będę powtarzał.
Uciekają! Podejrzany. Broń! Ma broń! Nie! Czysto!
Kurwa! Wróg dostał, kurwa, zabili go!
Szabla 2, co tam się odpierdala?
Mamy wybuch na Piccadilly Circus. Padły strzały, funkcjonariusze ranni. Potrzebujemy lekarzy.
Ja pierdolę, Kyle. Zobacz, co oni zrobili z naszym miastem.
Jeszcze nie skończyli. Ruchy!
Centrala, centrala, tu Alfa Whisky 2319, atakują nas na Piccadilly Circus. Potrzebna natychmiastowa pomoc na Piccadilly Circus.
Dupa w trochę, Kyle!
Strzelają rakietami, tak,
Kruk tu Szabla 2! Gdzie jest wojsko do cholery?
2-6, drużyna szturmowa jest w drodze. Planowane czas przybycia nie...
Ruchy! Tu Szabla 2, księgarnia zajęta.
Do wszystkich jednostek! Cywile wychodzą z autobusu przy fontannie! Trzeba ich osłaniać!
Zabunkrowali się w budynku Tanto!
Drugi wybuch na zewnątrz Stepu Drugi wybuch na północ od tego placu! Drugi wybuch na zewnątrz Stepu Drugi wybuch na północ od tego placu! Ja pierdolę, kawałki ciał! Bomba! Zawsze, zawsze!
Kruk tu szabla 2! Ranni funkcjonariusze w budynku Tango! Funkcjonariusze ranni! Swój, swój!
Widzę cię. Masz broń?
Tak jest.
Jestem kapitan Price.
Sierżant Garrick.
Idziesz ze mną. Uwaga na rogi.
Na pomoc!
Zakładnicy, na górze.
Pomocy! Na pomoc!
Pomocy! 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 Zdejmijcie to ze mnie! Proszę, zdejmijcie to!
Sierżancie, potrzebuję pomocy.
Na pomoc! Nie jestem jednym z nich!
Do wszystkich mamy zakładnika z bombą.
Nie chcę umierać! Błagam, nie chcę umierać!
Zachować dystans.
Chcę do domu, chcę zobaczyć rodzinę!
Nie chcę się otworzyć!
Chcę zobaczyć moje córeczki!
Pomożesz mu? Staram się.
Dajcie mi zobaczyć moje córeczki!
Zaraz wybuchnie.
Nie mogę tego!
Nie ma czasu!
Pomocy! Na pomoc! Chwila! Co ty robisz? Nie! Nie!
Do wszystkich! Bomba wybuchła. Potrzebujemy sanitariuszy. Wychodzimy. Spokojnie, spokojnie. Zabierzemy was stąd. Jesteś cały?
Nic mi nie jest.
Chodź.